Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty trzeci dzień października. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza z trzynastego rozdziału, wersety od jednego do dziewięciu. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem, i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Niewątpliwie, moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii mówi nam o rzeczywistości grzechu. Z jednej strony Jezus, wychodząc od sytuacji tych zabitych Galilejczyków, czy też ofiar wypadku w Siloam, pokazuje, że tak naprawdę każdy z nas bez wyjątku jest grzesznikiem. No i ważne jest, abyśmy tę świadomość grzechu mieli. Dlaczego? Ponieważ jeżeli w jakiś sposób zaprzeczamy temu, że jesteśmy grzesznikami, lub nie przyznajemy się do tego, że nim, nimi jesteśmy, to uznajemy, nie uznajemy konieczności nawrócenia, a potrzebujemy nawrócenia. Każdy z nas bez wyjątku potrzebuje nawrócenia. I dlatego też, moi drodzy, warto prosić Ducha Świętego, by przekonywał nas o grzechu, tak jak mówi Jezus w Ewangelii. Z drugiej jednak strony miejmy świadomość, że stawanie w prawdzie przed Bogiem ze swoją grzesznością nie prowadzi nas do rozpaczy. Ma nas prowadzić do szczerego nawrócenia, z nadzieją w miłosierdzie Boże.
Bo kiedy człowiek staje ze świadomością grzechu bez Boga, niestety bardzo łatwo może złapać pokusę zwątpienia. A to jest diabelstwo. To diabeł próbuje nas przekonać, że nie zasługujemy na Boże miłosierdzie, że jesteśmy tak uzależnieni od naszych grzechów, że nie damy sobie z nimi rady. A to nie jest prawdą. Prawda jest taka, że dzięki łasce Bożej jesteśmy w stanie nawrócić się z każdego grzechu. Dzięki łasce Bożej. Nie sami. Ale by się nawrócić, potrzebujemy stawać w prawdzie przed Panem. A więc nieustannie badać swoje sumienie, jak to mówią ojcowie Kościoła, by poznawać, co jeszcze wymaga w moim życiu nawrócenia. Bóg łaski nam nie poskąpi. Bóg pomoże nam się nawrócić. Dlatego też z nadzieją e, patrzmy na siebie, ufając, że Bóg naprawdę jest dobry i Bogu bardzo zależy na tym, byśmy odwrócili się od naszych grzechów. Walczmy więc i starajmy się pokonywać nasze grzechy, aby nie zginąć na wieki, lecz żyć szczęśliwie w obecności Bożej. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.